Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii SnapCraft. Moi drodzy, co powiecie na kolejny mini maraton? Jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić 20 tysięcy łapek w górę, wtedy jutro zobaczymy się w kolejnym odcinku. Jeżeli uda wam się dobić 30 tysięcy łapek w górę, to w jutrzejszym odcinku będziecie mieli do pobrania save. No i przy okazji chciałbym was poprosić o dobicie dzisiaj 326 tysięcy subskrypcji. Brakuje niewiele, więc fajnie, jakby się dzisiaj udało. Kurde. Moi drodzy, jak tutaj pięknie, naprawdę, to mi się akurat udało, super. W ogóle mam delikatne spadki FPS-ów, bo dosyć duży render distance. No niestety, moi drodzy, tak czasem bywa, kiedy farmię sobie gunpowder. Gunpowder oczywiście, aby zdobyć sobie te bloczki, które mam przy sobie w formie, w ilości 48 sztuk, czyli są to bloki ruin. Jedne z najpiękniejszych bloków w grze, przynajmniej moim zdaniem, jak istnieją. Naprawdę niesamowicie mi się one podobają. No i przyznam szczerze, moi drodzy, to było moje ostatnie, przynajmniej w momencie nagrywania, zbieranie tych bloczków i było to na live'ie. Wczoraj, kiedy, moi drodzy, to oglądacie. I powiem szczerze, to był rekord. Rekord, ale w drugą stronę. Niestety to była maksymalna ilość, jaką otrzymałem po wysadzeniu tunelu z 9 staków TNT. Ilość naprawdę żałosna, ponieważ zdarzało się dosłownie dwa razy więcej. Za jednym razem udało mi się kiedyś, to chyba było z 2-3 dni temu, zdobyć aż 1,5 staka tych bloków, za 9 staków TNT również. Więc no jak widzicie, moi drodzy, nie zawsze się to udaje, nie zawsze jest jakaś genialna i ogromna liczba. No ale cóż, moi drodzy, jakoś to idzie i powoli, moi drodzy, no nie powiem, powoli, powoli zaczynam te bloczki zdobywać. Przy okazji, no jak widzicie, zrobiła się niestety noc, więc ja na szybko bym się kimnął. A łóżko mam akurat, moi drodzy, w tym oto domku. Dobra, wskakujemy, ciach, ciach. No i od razu się kimniemy. Szkoda, że respawn mi się tutaj zmienił, ale pół biedy, tam dam radę jakoś. No, moi drodzy, wow, wczoraj odcinka nie było, w ogóle wczoraj żadnego filmu nie było, bo 2 dni temu wrzuciłem wam dwa filmy, Hellcraft i przegląd snapshota, ale ja jeszcze na tym snapshocie nie gram. Gram na 16A, chociaż myślę, że na 20 chciałem powiedzieć, na 20W 18A wkrótce sobie przejdę. No, jak płonie. I bardzo dobrze, moi drodzy. I bardzo dobrze. No. Moi drodzy, ja naprawdę ostatnio dużo czasu poświęcam na awczenie sobie na tym świecie, na zbieranie gunpowdera, bo tak naprawdę kiedy komputer chodzi, ja nawet nie muszę grać w Minecrafta, ten Minecraft jest uruchomiony, świat jest włączony. No i cały czas jestem sobie w farmie mobów i te tutaj creepery są cały czas zabijane i zbierane.
Przez AFK, jak widzicie, mam prawie 3400 dzień. Chyba dobrze to powiedziałem. No dzień 4000, 3400. Jedny. Robi się trochę późno, niedługo północ będzie, dlatego ja już troszeczkę zmęczony jestem, więc mogę czasem głupoty gadać, ale mam nadzieję, że mimo wszystko da się obejrzeć ten odcinek. Jeżeli chodzi o Gunpowder, jak widzicie, mam jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, 11. i prawie 12. podwójną skrzynkę. Nieźle. Każde 5 skrzynek podwójnych, moi drodzy, to jest jedna podwójna skrzynia TNT, czyli jak widzicie mam na nieco ponad dwie podwójne skrzynie TNT materiałów, bo piasku też jeszcze mam, więc <laughs> hej, nieźle, co, moi drodzy? Ja jestem z tego wyniku naprawdę zadowolony i myślę, że to mi wystarczy na pozyskanie naprawdę dużej ilości tych bloków, a ja potrzebuję naprawdę ogromnej ilości tych bloków. Bo w sumie dopiero dobijam jakoś, no kurczę, nie wiem, do 1/7 tego wszystkiego, co potrzebuję. No niestety, moi drodzy, sporo tutaj zbierania mnie czeka, ale to dobrze, ja tam nie narzekam. Przy okazji sobie na szybko odłożę, moi drodzy, netherrack i oprowadzę was po drobnych zmianach, jakie jak widzicie, bo na pewno to zauważyliście, po zmianach, jakie tutaj nastąpiły. Tylko sobie tutaj właśnie to odłożę, ciach, ciach, ciach. Jak widzicie, mam dwa diamenty, które znalazłem w bodajże twierdzy w Netherze. Dobra, wszystko sobie odłożę, na dobrą sprawę, co nie potrzebuję. I tak, moi drodzy, zacznijmy chyba od głównej atrakcji dzisiejszego odcinka, czyli od wulkanu. Wulkan jest zbudowany prawie w całości, tylko że brakuje mi w nim jeszcze szlifów. Będę musiał, moi drodzy, w międzyczasie, czyli prawdopodobnie dzisiaj, kiedy to oglądacie, czyli 31 maja. Uff, w maju mam urodziny. O kurde, ostatni miesiąc i to niecały, moi drodzy, 21 lat. Dobra, nieważne. Dzisiaj się odbędzie live, o której, kurczę, nie wiem, myślę, że może około 12, 13, więc jeżeli macie chwilkę wolną, no to zapraszam was, moi drodzy, żebyście sobie wpadli, pooglądali. Troszeczkę zrobimy sobie tego wulkanu, bo muszę tutaj mnóstwo detali, moi drodzy, zrobić. Między innymi będę musiał ten Gilded Blackstone gdzieniegdzie tutaj powsadzać, bo w sumie ten jest tutaj za gęsto, ale nie będę go chyba wywalał, po prostu to, co mi zostało, a zostało mi go jeszcze odrobinkę, no ponad 3 staki, to nie tak źle, to ja tutaj w resztę części tego wulkanu na spokojnie sobie to wepchnę i myślę, że naprawdę będzie się kozacko prezentowało. Oprócz tego będę dawał sobie detale w postaci oczywiście schodków i półbloków. Przykład macie na przykład, jak to brzmi, przykład na przykład. Przykład takiego czegoś widzicie właśnie tutaj. Naprawdę wydaje mi się, że prezentuje się to całkiem sympatycznie. Przynajmniej w dolnych warstwach, dolnych połaciach tego wulkanu coś takiego zamierzam zrobić. Następnie oczywiście, moi drodzy, zacznę robić tutaj dookoła bazaltową deltę, czyli ten czwarty biom, czwarty nowy biom, bo ogólnie jest 5 biomów w Netherze, który będzie właśnie tutaj się znajdował.
Ło, powiem wam szczerze, początkowo delta miała znajdować się tylko na tym terenie aż tam do końca, ale stwierdziłem, że biom bazaltowej delty jest trudny do zbudowania i czasochłonny, więc postanowiłem zrobić go bardzo małym. Za chwilkę wam, moi drodzy, co się dzisiaj tak powtarzam? Za chwilkę wszystko wam zaprezentuję. Jak oglądacie dosyć uważnie moją serię Snapcraft, to pewnie nie pamiętacie tej części Soul Sand Valley. I w istocie, bo ona jest nowa. Wczoraj została ona przeze mnie, moi drodzy, zrobiona i będzie tutaj przedłużona ta wioska, będą tutaj oczywiście pobudowane różne skamieliny, no i generalnie będzie naprawdę, myślę, dosyć fajnie i klimatycznie, czyli ta część wychodzi na to, że będzie Soul Sand Valley. Tutaj, moi drodzy, co nieco powiększę sobie Warp Forest, żeby też tak wizualnie było to troszeczkę większe, chociaż, czekajcie, czy wszystko jest dobrze synchronizowane? Tak. Chociaż tutaj tę część Crimson Forest sobie tak delikatnie, moi drodzy, tutaj powiększę i tutaj będą się trzy, a właściwie cztery biomy aż powiedzmy stykały, co będzie dosyć ciekawe. I mniej więcej właśnie to będzie Crimson Forest, tutaj będzie Warp Forest, Soul Sand Valley mniej więcej aż będzie dotąd, a wtedy, moi drodzy, ja tutaj sobie przyjdę, mniej więcej odtąd tutaj, co widzicie, to będzie właśnie bazaltowa delta. Myślę, że będzie to się naprawdę ciekawie prezentowało. A ten wulkan, który tutaj właśnie widzicie, moi drodzy, to jest wulkan, w którym będę umieszczał w środku tabliczki moich wspaniałych i kochanych donatorów. Są osoby, które lubią mnie wesprzeć na moich transmisjach, jak już mówiłem, dzisiaj też się takowa odbędzie. I tutaj, moi drodzy, niektóre donaty będą umieszczane. Jeny, jak to fajnie ciemno jest. Później to jakoś oświetlimy. Przyznam wam się szczerze, ostatnio myślałem nad fajnym sposobem oświetlenia i coś genialnego, przynajmniej tak mi się wydaje, wymyśliłem. Widzom na live się to bardzo podobało. Chyba wam za chwilkę nawet to zaprezentuję, chyba że nie będę w stanie. Czekajcie, potrzebuję na pewno troszkę Blackstone'a. Oprócz tego troszeczkę lawy i może łańcuch by się przydał. Ale za bardzo takowego nie mam, ale mogę mieć, więc super. Zrobimy to, moi drodzy, w ten sposób. O cholera. Zapomniałem, że to się tak robi. Przecież tak to się robiło kraty. <laughs> Dobra, mamy łańcuch. Ciach, moi drodzy, i jeszcze tutaj Blackstone. Nie mam pojęcia, czy gdzieś ktoś coś takiego już wymyślił, bo ja to zrobiłem sobie po prostu tak randomowo testując jakiś system oświetlenia na live'ie i tak stwierdziłem po jakimś czasie, kombinuję, że o, to wygląda dobrze, robię to, biorę. No i w ten oto sposób właśnie to się narodziło. Dobra, moi drodzy, no właśnie, chyba najlepiej byłoby zrobić to z cegiełek, wiecie? Więc sobie tu zrobimy cegiełki, ciach. I z cegiełek na pewno potrzebuję, no troszeczkę schodków, troszeczkę murków i w sumie to chyba wszystko. Ale dla pewności jeszcze wezmę może pół bloki. No i dobra, gdzie takie oświetlenie mógłbym wam dla testu przedstawić? No właśnie to jest dobre pytanie.
W wulkanie na razie tego robić nie będę. Wiecie co? Ja chyba po prostu wybuduję sobie tutaj taki po prostu brzydki, bo brzydki, ale jednak klocek u góry. No troszeczkę za nisko chyba, wiecie? Zdecydowanie troszeczkę za nisko. Dobra, niech będzie aż to dotąd. Tak, i mniej więcej, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że tutaj jest sufit tego wulkanu. No i od tego sufitu będzie szedł sobie łańcuch na dół. I zrobimy tutaj coś takiego mega prostego. Czekajcie. Tylko że musiałbym sobie tutaj wskoczyć perełką, ciach, ciach i dobra, mamy tutaj właśnie schodki. O cholera, kompletnie nie o to mi chodziło. Tutaj pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, dobra. Troszkę wysoko, no ale to nic nie szkodzi, moi drodzy. I to jest, zobaczcie, bardzo prosta metoda. Tutaj dajemy sobie murki i dobra. I od tego, o cholera, nie, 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 to o to chodzi dokładnie. I od tego dajemy sobie kolejne tutaj schodki. Proszę bardzo. I tutaj w zależności od, powiedzmy, naszej potrzeby możemy dać pół blok, dzięki temu będziemy mieli tutaj efekt wgłębienia. Jeju, co się dzieje? Możemy dać zwykły blok. To też całkiem spoko będzie się prezentowało. O cholera, ja zrobiłem schodki ze zwykłego Blackstone'a, nie z cegiełek. No ale to bez różnicy. Efekt i tak jest, moi drodzy, na dobrą sprawę podobny. Dobra, i teraz tutaj wystarczy wylać sobie lawę i zobaczcie. No moim zdaniem prezentuje się to prosto, ale jakże genialnie. Jak wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. A, wymuszanie łapek w górę przez Tidzimiego. <laughs> No ale cóż, jeżeli chcecie, moi drodzy, save, chcecie jutro odcinek, zostawcie te łapki w górę. Dla was to jest jedno kliknięcie. No, a niektórzy nawet mają, z tego co wiem, multikonta i nawet z multikont zostawiają sobie łapki w górę, więc no cóż, ja tam nie oceniam, no na dobrą sprawę lepiej jakby indywidualne osoby zostawiały te łapki w górę, no ale ja wam nie daję umowy, że 30 tysięcy osób musi zostawić indywidualne łapki w górę, tylko 30 tysięcy łapek w górę, to w ten sposób, moi drodzy, ma u mnie działać, więc po prostu jeżeli widzę tyle łapek w górę, no lepszej motywacji do nagrywania kolejnych odcinków chyba już naprawdę nie ma. No ewentualnie nie wiem, jakby ktoś mi przyniósł, nie wiem, 1000 złotych, masz tu tysiaka, nagraj kolejny Snapcraft, a ja okej. <laughs> No i odcinek nagrany. No ale takich dobrych propozycji ja niestety nie dostaję, więc łapki w górę też mnie oczywiście mega zadowalają, co zresztą mogliście, moi drodzy, zauważyć. Dobra, co na dzisiaj, moi drodzy, chciałbym zrobić? Powiem wam szczerze, ja odkąd planowałem ten wulkan, nie planowałem w nim umieszczać donatorów. Donatorzy początkowo mieli być w indywidualnej wieży alchemicznej, ale stwierdziłem, że to nie jest dobry pomysł, bo no, raz, że nawet nie mam gdzie tego zbudować, bo nie mogłem znaleźć idealnego miejsca. Dwa, stwierdziłem, że to już na siłę tę wieżę chcę budować i spróbuję może tak jak zrobiłem to na Snapcrafcie 2, zrobić to w wulkanie. I właśnie w tym wulkanie będą umieszczane, moi drodzy, donaty.
No i tak sobie myślałem, jak ten wulkan przyozdobić. Oczywiście, dzisiaj myślę właśnie, że to zrobimy. Chciałbym zrobić tutaj spływającą lawę. Jak bym chciał to zrobić? Mieszaninka lawy oraz bloków magmy, po bokach bazalt, troszkę obsydianu i może... No właśnie, co jeszcze tu by mogło być? No i właśnie może bloki magmy. A tutaj, moi drodzy, to myślę, że to może być hicior. Ja chcę, żeby ten wulkan był jakby wulkanem aktywnym, więc oprócz dymu co mogę zrobić? Moi drodzy, wystrzeliwane jakby kawałki magmy. I wiem, że mi się to, moi drodzy, uda zrobić naprawdę dobrze. Za chwilkę się tym będę, moi drodzy, chciał zająć, tylko że no właśnie. Ja sobie polecę na górę, przy okazji pokażę wam, że na górze mam swoje łóżko. Tutaj jest przynajmniej bezpiecznie, jak czasem się pełno mobów zespawnuje. No i dobra, powiedzmy, że chciałbym tutaj, żeby tędy mniej więcej płynęła magma. Powiedzmy tutaj jakoś to spływała, więc będę musiał, moi drodzy, tutaj sobie to skopać. O, jak widzicie, no czasem mogą być lekkie problemy, no ale z tymi problemami to sobie tutaj poradzimy bez problemu. <laughs> Jednak to brzmi zabawnie. Z problemami sobie bez problemu poradzimy. No i tutaj mniej więcej właśnie jakoś w ten sposób bym chciał, żeby ta lawa spływała. Generalnie do tego jeszcze oprócz porzeźbienia potrzebuję troszeczkę bloków bazaltu i właśnie bloków magmy. Bloki magmy jak najbardziej mam, ale jak wygląda sytuacja z bazaltem? To jest Blackstone, to nie. Tu mam zwykły bazalt, 40 sztuk tylko. Tutaj chyba już nie mam, nie, tu mam też troszeczkę, bardzo mało, ale jest. Tutaj też odrobinka. Nie. Uuu, <laughs> dobra, jest nieźle. No i teraz bazaltem będę mógł sobie jakby wyznaczyć ścieżkę, po której będzie płynęła lawa, moi drodzy. I wiecie, co ja zrobię? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale cóż, ryzykuję. Puszczę sobie tę lawę i będę ją starał po troszku się tutaj jakby kontrolować, żeby ona spływała w miejscu idealnym dla mnie. Jak będzie się gdzieś rozlewała, od razu muszę polecieć i ją tutaj powiedzmy w odpowiednim miejscu zatentegować. Dobra, ja w ogóle tutaj mam, moi drodzy, takie prowizoryczne przejście, którego tutaj mieć nie chcę. To na szybko postaram się to jakoś tak byle jak, ale jednak zamurować, to się nazywa czernit. Zawsze zapominam, jak to się nazywa, ale przypominam się po chwili. Czernit. Zaczernitować i będzie spoko. Okej, już tu mi się nie podoba, tu za bardzo, moi drodzy, moim zdaniem się rozlewa. Więc od razu sobie tutaj jakoś to w ten sposób odetniemy dopływ. Ojeny, tu to już jest tragedia. Dobra, wiecie co? By trzeba było <laughs> najpierw się kimnąć, potem łyknąć miksturkę odporności na ogień. A takowe, jak widzicie, mam. Ojeny. Fajnie to wygląda, ale no zbyt dużo, na zbyt duży obszar. O. Na zbyt duży obszar to się rozlało, więc od razu, moi drodzy, muszę to naprawić. Więc co?
Łojeny, łojeny, kurde! <laughs> Dobra, przyznam szczerze, do tego to się nie spodziewałem. Tu mam. Szukałem, gdzie jest miksturka. Tego się nie spodziewałem, że się obudzę w lawie, no ale cóż. Nie takie rzeczy się dzieją, jak widzicie, moi drodzy. Nie takie rzeczy się dzieją. Dobra, to teraz tak. Ja sobie tutaj jakoś to dotenteguję. I tutaj faktycznie muszę odciąć ten obszar. Więc najlepiej, moi drodzy, byłoby... A jak w ogóle z tej strony to się prezentuje? No z tej jest gitarka, myślę. Z tej jest gitarka, tylko z drugiej będę musiał to zrobić zupełnie inaczej. Pyk, pyk, pyk. Tak, tak, dokładnie. Czyli przy okazji ja, moi drodzy, właśnie w ten sposób sobie tutaj poprzyozdabiam. Z mieszaninką też bloków magmy. Tak, i mniej więcej właśnie gdzieś tutaj by to musiało iść. Dam radę jakoś sobie tutaj to zaznaczyć? No myślę, że dam. Czekajcie, ciach, ciach, ciach. Fu, może być dosyć nieciekawie, powiem szczerze, no ale cóż, no ja sobie nie poradzę. I mniej więcej wizualnie przynajmniej będę widział, jak chcę, żeby to tutaj spływało. Dobra, teraz muszę czekać, aż to spłynie i zrobić tutaj jakieś takie dziwne, śmieszne jeziorko lawy, tak aby prezentowało się to jak najbardziej, moi drodzy. Dobrze, po prostu jak najlepiej w sumie. Okej, czyli ja zdecydowanie muszę sobie to jakby korytko, jak ma się rozlewać magma, lawa, uformować przy pomocy bazaltu. Dam radę. Chociaż będzie to zapewne czasochłonne, ale myślę, że będzie całkiem okej. No dobra, moi drodzy, to jak za chwilkę coś tutaj ciekawego sporządzę, zrobię, uformuję, to zobaczycie za chwilkę, mam nadzieję, zdecydowanie lepszy efekt niż to. No dobra, moi drodzy, my się udaliśmy do Netheru. Potrzebuję odrobinkę lawy. Więc niech będzie tak, że ja sobie tutaj zapełnię ten stak wiaderek właśnie lawą. No i jeszcze widzicie, jak mi zostało mi, no powiedzmy około półtora staka. Już stak i teraz 7, 6, 5, 4, 3, 2. Uuu, troszkę mi się zjarało. <laughs> Ale dobra, to i tak mi powinno, moi drodzy, jak najbardziej wystarczyć. Łojen, bym jeszcze wpadł do lawy, a już nie mam miksturki Resistance, Fire Resistance. Bym musiał wyjąć sobie z Shulker Boxa, ale poradziłem sobie. Dobra, moi drodzy, jak wchodziłem do portalu, była noc i noc jest dalej. Ja co nieco pokombinowałem i jest nieźle, ale to jeszcze nie jest ten efekt, moi drodzy, o który mi chodziło, jeżeli chodzi o spływającą lawę, a wygląda to tak. No nie wiem, jak tak przymknąć oko nie jest źle, to trzeba, moi drodzy, przyznać, ale jeszcze sporo detali mnie, moi drodzy, tutaj czeka. Prawdopodobnie coś na wzór tego ja tutaj, moi drodzy, pogrubię tę lawę, tak jakby ona tutaj zastygała, jak widzicie, w formie bazaltu. Mamy tutaj lekko jeszcze taką rozgrzaną w formie magma bloków, no i samą płynną lawę. No u góry takie próbowałem różne eksperymenty robić, ale to jest chyba najlepsze. Przy okazji też będę musiał, moi drodzy, sporo ognisk wrzucić tutaj w lawę, tak aby z tej lawy też się dym wydobywał.
No nie będzie to zbyt łatwe, ze względu na to, że... O kurde, znowu się zajarałem. <laughs> Nie będzie to zbyt łatwe, ponieważ chciałbym zrobić gdzieniegdzie wysoki dym, ale wtedy pod ogniskiem bym musiał dać sobie blok pszenica. Ciężko w lawie to robić, więc jakoś będę kombinował. No dobra, mam tylko jeszcze 3 Fire Resistance, więc od razu sobie łyknę i szukam ognisk. Mam 35, nieźle, myślałem, że trochę mniej nawet, więc super. I dobra, zrobimy tak. Pierwsze ognisko pójdzie gdzieś tutaj, drugie gdzieś nawet tutaj, moi drodzy, trzecie. O kurde, zaleje się? Zaleje, super. Czwarte, piąte, szóste, siódme, kurde, ósme, a co, stać mnie, dziewiąte, dziesiąte, 11., 12, 13, 14. I proszę bardzo, wszędzie jest zalane? No jest i efekt też jest kozacki, kurde, moi drodzy, no zobaczcie. To naprawdę wygląda, jakby ta lawa była taka ultra gorąca. Ua! Ale tutaj to brzydko w sumie wygląda. Tutaj bym musiał troszeczkę to poupierdzielać, wiecie? No nie podoba mi się to za bardzo. Tu niech się... No w sumie jest gitarka. Dobra, więc tak, moi drodzy. A, średnio, średnio z tym wszystkim. Więc tutaj nie mam... O, nie. Kurczę, wiecie czego szukam? Bloków magmy. <laughs> Bloki magmy jak najbardziej by mi się w tej chwili przydały, a ich troszeczkę gdzieś tutaj myślę, że mam. Na przykład stack. Dobra, i teraz sobie tutaj delikatnie to upiększę. Na przykład w sposób taki, że tutaj postawię sobie ten blok, on się ładnie rozleje i wtedy tutaj, moi drodzy, sobie pododaję. Ok. Generalnie jak tu dam wodę, tak, wodę, lawę, to ona będzie stała. No i kozak, moi drodzy. Jest naprawdę nieźle, więc pyk, pyk, pyk. Tutaj dajemy raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie, tutaj potrzebuję zdecydowanie mniej. Raz, dwa, trzy. I właśnie tego typu, moi drodzy, teren chciałbym tutaj wokół wulkanu zrobić. Oczywiście dalej będzie bazaltowa delta, więc to jeszcze inaczej będzie się wyglądało, prezentowało. I dzisiaj tę bazaltową deltę na live będę próbował troszeczkę ogarnąć, moi drodzy, ale no przy samym wulkanie chciałbym jakoś w ten właśnie sposób to sobie ogarnąć. Ciach. Okej, tu jeszcze mam cały shulker box bloków. Co jak na bloków? Wiaderek z lawą. Ciach, ciach i lecimy tutaj. Raz, dwa, trzy, kurde, cztery. I zarąbiście. Dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, kurde, sześć, nawet zaraz pójdzie. Będzie gitarka, moi drodzy. Będę zadowolony. Wy, mam nadzieję, moi drodzy, też. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. A jeżeli mnie jeszcze oglądacie i do tej pory odcinka nie wyłączyliście, no to niech będzie słowo klucz odcinka. Niech będzie to właśnie lawa. Jeżeli mnie słyszycie, nie wyłączyliście do tej pory odcinka, napiszcie w komentarzu słowo lawa. Będę wiedział, że oglądacie. Kurczę, tu by się przydało jeszcze odrobinkę. I odrobinkę na szczęście jeszcze mam. Czyli dajemy tutaj raz, dwa, trzy. No i przydałaby się chyba Oj, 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 tutaj nie, spierdzieliłem, kurde. Czyli chyba musi być tutaj. O tak! Jak to się prezentuje? Kurde, powiem wam szczerze, byłbym w stanie uwierzyć, że tutaj faktycznie wylał się wulkan. Ten wulkan został jakby wybuchnięty. Myślę, że tak mogę to nazwać. Czekajcie, co jest pod tym? Chyba zwykły dyrcik, nie? Tak sądzę. Pyk, jeszcze tutaj niech będzie. Tutaj ze środka niech pójdzie dym. I wiecie co, niech stąd jeszcze pójdzie. I jak się to prezentuje? <laughs> No kurde, ultra. Ale to jeszcze nie wszystko, moi drodzy, bo ja mówiłem, że troszeczkę kombinowałem nad systemem, żeby bardziej, znaczy system, co jak dam, nad sposobem zobrazowania. Ojeny! Kurde, co te skurczybyki tu zrobiły? Czemu one się zespawnowały tutaj? <laughs> Hehe, ginąć, skurczybyki. Nad jakby uwydatnieniem tego, że ten wulkan dopiero co wybuchł. Dlatego, moi drodzy, myślałem długo nad tym, jak to zrobić. Myślałem, myślałem i myślałem. No i właśnie, netherrack to nie będzie dobry pomysł. No i właśnie chciałbym skorzystać z magma bloków, moi drodzy, ale oprócz tego bym potrzebował mnóstwo, a może nawet jeszcze więcej rusztowań. Tutaj mam nieco ponad 2 staki, ale to troszkę nie za dużo, nie? Tutaj nie widzę żadnych rusztowań, a tutaj rusztowań nie mam. No dobra, to musi mi wystarczyć. Okej, jak to zrobimy? Jejks. To będzie czasochłonne i w sumie nie wiem, czy czasem rusztowania nie będą bardziej mi tutaj przeszkadzały niż pomagały. No ale dobra, najpierw zróbmy taką większą kulę, moi drodzy, mniej więcej tutaj nad wulkanem. No zresztą nie muszę na shifcie, no bo w końcu mam Fire Resistance, to nie będę dostawał obrażeń od tego. Ojej, to będzie czasochłonne. Chyba netherrack będę musiał wziąć i właśnie netherrackiem to wszystko tutaj niszczyć. Dobra, moi drodzy, niech będzie to tutaj. Sobie od razu to zniszczę. Ojej, czasochłonne to jest. Tak, netherrack będzie tu zdecydowanie ciekawszy i przydatniejszy. Czy mniej więcej na tej wysokości byłoby spoko? Myślę, że tak. Mianowicie, moi drodzy, zrobię tutaj coś takiego jak właśnie kulę, w pewnym sensie, nie wiem, myślę, że można to tak nazwać, kulę ognia. Coś niewielkiego, ale myślę, że całkiem spoko wyglądającego. Dobra, zróbmy to w coś, w ten deseń. Ciach, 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 tu mogę zniszczyć, nie? Tak, jak najbardziej. I zobaczcie, moi drodzy. I zobaczcie to. Jak to się prezentuje? Zbyt kwadratowo, nie? No właśnie, ale <laughs> hej, jakby to ładnie teraz tu przyozdobić. Pyk, pyk, pyk. Coś w ten deseń. No to właśnie nie będzie teraz nie będzie zbyt łatwe, żeby to zrobić porządnie, jeżeli chodzi o w pewnym sensie jakby zaokrąglenie, bo zrobienie takich kwadratów też tak średnio. Chociaż czekajcie. Czy to wygląda, jakby to z tego wyleciało? W sumie? W sumie, moi drodzy? Hej! To może być to. To może być właśnie to.
Spore, muszę kolejne troszeczkę mniejsze robić, bo to jest odrobinkę zbyt duże. Kolejny zrobię mniejszy i bardziej właśnie w kierunku tego. I ja od tego już zacznę sobie, moi drodzy, tutaj stawiać ten netherrack. Gdzieniegdzie będę robił pojedyncze takie bloczki. Na przykład tutaj zrobię taki, powiedzmy, pojedynczy. I ja to, moi drodzy, podpalę, wiecie? Tylko potrzebuję, no właśnie, gdzie to znajdę? Chyba w Shulker Boxie będę miał, tak? Potrzebuję zapalary. I ta zapalara posłuży mi oczywiście do podpalenia magma bloku, bo nie wiem, czy wiecie, ale magma blok, tak samo jak netherrack, płonie wiecznie. Co jest czasem przydatne. Ciach. Okej, o kurde. <laughs> Kurde, kozak to będzie. To naprawdę będzie kozackie, moi drodzy. Tylko że mnóstwo, naprawdę mnóstwo tego typu detali muszę tutaj zrobić. I to będzie dosyć czasochłonne, myślę, ale wierzę, że warto to zrobić. Dobra, jeszcze kawałek, jeszcze, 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 jeszcze. Coś teraz naprawdę maciupkiego tutaj zrobię. Możliwe, że nawet coś w ten deseń. I teraz tutaj postawić dookoła bloczki. No może niech będzie nawet tak. Coś w ten deseń. Okej. <laughs> Jak? Jak? To jest bardzo dobre pytanie. Ojej, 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 czekajcie, czekajcie, bo ja muszę zniszczyć tutaj. I nie zniszczę. Muszę ten netherrack się tego pozbyć. Ha. No dobra, powiem wam szczerze, że troszkę w wyobraźni wyglądało to lepiej. Ja pierdzielę, no jeszcze fajerwerki mi się kończą, brawo. Super. W wyobraźni wyglądało to odrobinkę lepiej. Kurde, no nie wierzę, co jest? <laughs> Lecę po fajerwerki. Ale może nie będzie to takie brzydkie, co? Tylko potrzebuję zdecydowanie właśnie więcej tego typu, powiedzmy, syfu. Syfu, który będzie tutaj po wybuchu, tak jakby blisko wulkanu. I zrobienie tego na pewno będzie odrobinkę czasochłonne, więc dzisiaj na pewno tego wszystkiego nie zrobimy, ale... Znaczy dzisiaj na odcinku, ale na live już jak najbardziej. Nie, no nie wierzę, przecież ja cały czas dotykam tego bloku, ale jakby nie wiem, przez jakiegoś głupiego laga czy coś nie mogę wylądować. <laughs> Jeny. Się wścieknę zaraz. Czekajcie, i teraz, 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 teraz. No kurde, czajcie to? Czajcie to? Nie wiem, co ja mam. 14 chunków tylko render dystansu. Ja się zdenerwuję zaraz. Jak się jeszcze raz nie wyląduję, to... Uff, udało się. Dobra. <laughs> Jakoś się udało. Dobra, dajmy tutaj, moi drodzy, jeszcze magma block. Podpalmy. Jest 10 po północy. Ja wiem, że już nie jest zbyt wcześnie, ale żeby aż tak mi nie szło, no to już jest po prostu ludziska jakiś. Jakaś parodia po prostu, a nie... Po północy, a głupi kundel dalej szczeka. Cisza nocna jest! Zamknij się, pies, proszę cię. Szczekaj sobie w dzień, ale nie w nocy o północy. Jeszcze rym poszedł, kurde. No, jakby więcej takiego syfu, moi drodzy, porobić dookoła wulkanu, to będzie się naprawdę kozacko prezentowało. Prosty pomysł, a genialny. No, przestał szczekać. Czyli trzeba po prostu raz na jakiś czas na niego krzyknąć I chociaż w nocy przestanie szczekać. No to dobrze. To chociaż w nocy spokój będzie. Nie, ale to już akurat przesada jest. Ja rozumiem, pies i tak dalej, szczekać w dzień, niech sobie wyszczeka się. No ale nie, żeby... On potrafi nawet o 3:00 w nocy zacząć nawijać. To jest po prostu już przesada. O 3:00 w nocy przesada. Północ też nie jest zbyt dobrą porą do szczekania. I on potrafi tak codziennie. Mam nadzieję, że tego nie słychać ludziska, bo ja się załamię. Specjalnie czekam, żeby sobie w nocy, w ciszy, w spokoju ponagrywać. I co? I tak głupi kundel zacznie szczekać. No i przepraszam, się troszkę uniosłem, ale naprawdę... Gdyby on raz na jakiś czas tak, ale on potrafi naprawdę codziennie. I to przez długi, długi czas. Dobra, zdecydowanie więcej, moi drodzy, będę musiał porobić tego typu tutaj detali dookoła, ale no nie powiem. Nie powiem, wulkan prezentuje się naprawdę, myślę, w porządku. Ja zwiększę sobie render distance, ciach, i zobaczmy, jak to się z większej odległości prezentuje. Liczę na przyzwoity efekt. No jest! Jest naprawdę nieźle, moi drodzy. Jest nieźle. Brakuje tutaj jeszcze mnóstwo szlifów. Ale podstawa jest zrobiona i naprawdę tylko tego nie spierdzielić. Tylko tego nie spierdzielić i będzie gitarra. A może nawet i bardziej, tylko jeszcze dookoła tutaj potrzebuję zdecydowanie więcej, jak już mówiłem, tych śmieci porobić w postaci tych chociażby magma bloków. Tych takich wyrzuconych cząstek lawy czy czegoś takiego w powietrze. Ale kozak, moi drodzy, naprawdę myślę, że to jest kozacki efekt. Kurde. <laughs> No, w ogóle ta wioska, ten spawn netherowy się zaczyna kozacko prezentować, zwłaszcza w nocy. Czekajcie, jeszcze kawałek sobie odlecę. O, i to jest ten efekt, o który mi powoli tutaj, moi drodzy, zaczyna chodzić i powoli go uzyskuję. I to mi się niesamowicie, moi drodzy, podoba. Dobra, będziemy na dzisiaj kończyć. Ja chcę jeszcze dzisiaj ten odcinek wyrenderować i na pewno wam go wrzucić na rano, więc moi drodzy, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie was zapraszam na live'a, który myślę odbędzie się około 12, 13, coś takiego, postaram się go odpalić i troszeczkę tutaj sobie pogramy, więc jakby co, live'y są na fanpage'u, link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam was, moi drodzy, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć! No, ale wulkan kozak.